Karol Nawrocki dosadnie w sprawie swojego pierwszego weta. To szantaż wobec Polaków. Prezydent Karol Nawrocki zapowiada duże zmiany w polityce energetycznej Polski. W programie Gość Wydarzeń ogłosił, że przygotowuje własny projekt ustawy dotyczącej cen energii, który ma pomóc obniżyć rachunki Polaków. Co dokładnie planuje prezydent i jak mogą się zmienić zasady dotyczące energetyki wiatrowej? Własny projekt ustawy o cenach energii. Prezydent Karol Nawrocki zapowiedział zdecydowane kroki w sprawie kształtowania polityki energetycznej kraju. Wniosę własny projekt ustawy w sprawie cen energii, mówił w programie Gość Wydarzeń, dając jasno do zrozumienia, że planuje przejąć inicjatywę od rządu. Jego celem jest nie tylko obniżenie cen prądu, ale także zabezpieczenie interesów Polaków przed lobbystycznymi szantażami. Prezydent stanowczo zaznaczył. Pan premier i większość parlamentarna chcą szantażować nie tyle samego prezydenta, co Polki i Polaków, którym chcą stawiać bliżej wiatraki. To mocne słowa podkreślające społeczne kontrowersje wokół obecnej polityki energetycznej. Kontrowersje wokół ustawy wiatrakowej. Ustawa wiatrakowa, nad którą pracuje parlament, budzi spore emocje. Ma ona na celu poluzowanie zasad dotyczących odległości turbin wiatrowych od zabudowań z 700 do 500 metrów oraz umożliwienie inwestycji na terenach wojskowych, co ma przyspieszyć rozwój energetyki wiatrowej. Jednak, jak zauważył prezydent i jego rzecznik Rafał Leśkiewicz, ta ustawa jest delikatnie mówiąc, lekkim faulem ze strony rządzących. Pomimo wprowadzenia mechanizmu osłonowego z zamrożeniem cen prądu do końca 2025 roku, wiatraki wywołują bardzo duży opór społeczny, co rodzi pytania o społeczną akceptację tych inwestycji. Prezydent Nawrocki a obniżka cen energii. Karol Nawrocki nie tylko krytykuje rządowe propozycje, ale także deklaruje konkretne działania. Jak przypomniał rzecznik prezydenta, Rafał Leśkiewicz, planowane jest najpierw mrożenie cen energii, a następnie obniżka o 33%, o której prezydent mówił już w kampanii wyborczej.
Jesteśmy narodem wolności i nie możemy poddawać się lobbystycznym szantażom, podkreśla Nawrocki, dając do zrozumienia, że priorytetem jest ochrona obywateli i stabilizacja rynku. Obecnie prezydent analizuje aż 38 ustaw, w tym te dotyczące energetyki, co wskazuje na intensywność działań legislacyjnych zapowiedzianych na najbliższe tygodnie.